Pokaż, żeś król, prawdziwy król, prawdziwy władca. Po koronie król Władysława w sercu, Jogaila Olgierdowicz. Pokaż się swoim, niech poczują dumę! Że jeden z nas, Litwinów, jest królem.
Muszę chronić mój dwór. Jesteśmy na zachodzie, a nie w twojej dzikiej kniei, nie zapominaj o tym.
Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za męża.
Dziękuję za mądrą i piękną królową.
Pani, czy ty w ogóle chcesz tego ślubu?
Myślałam, że jesteś tu po to, żeby do tego doszło, książę.
Tak to się robi! Krew od razu szybciej płynie.
Pójdziesz precz!
Co było w liście do Wilhelma?
Nie twoja rzecz.
Krzywda brata. Moja rzecz.
Nie skrzywdziłabym męża.
Ale Andrzej gorszy, bo brat. Krew ojca. Zdrajca. Połocka nie chce oddać? Trzeba mu go wyszarpać. Diabeł z ciebie nie baba, Jadwigo. Ja od początku wiedziałem.
Anioł. Nie gniewam się. Jesteś ze mną szczery, a to cenię najbardziej.
Pamiętam cię z budy. Byłaś takim dziecięciem.
Incorporare.
Chcesz ze mną mówić po łacinie? Jeżeli tak, nie dogadamy się.
Żądam wyjaśnień!
Jak to możliwe? W złości jeszcze piękniejsza.
Nie zmiękczysz mnie pochlebstwem. Odebrałeś mi marszałka dworu i nic mi nie rzekłeś.
Byłam wtedy niesforna.
Nic lepszego, by skusić Litwina, Jagaila, oni posadzili na tronie dziecko i doczepiają dzikusa. Obudź się, bo myślisz, a nie patrzysz. Dzisiaj wybierają cię na króla, a jutro mówią ci, jak rządzić.
Obiecaj, że zawsze będziesz o mnie tak zazdrosny jak teraz.
To niebezpieczne uczucie.
Dlatego namawiałem go do ożenku z tobą. Gdybym ja duchem był, co ja bym temu Habsburgowi zrobił? O perkunie! Czego ja bym mu nie zrobił?
Spytałam Skirgiełłę, co sprawia ci największą radość.
Ty jesteś moją największą radością.
Nie musisz wyrzekać się tego, co litewskie, ale proszę cię, nie opuszczaj Krakowa.
Teraz ty poproś o okazanie narzeczonej. Poświęcę się i w twoim imieniu ją obejrzę.
Dobry będzie z ciebie władca chrześcijański.